Zasada. Patrzymy się w moją stronę, rozmawiamy ze mną, nie rozmawiamy z kamerą, tak? Ja zadaję pytania, ja trzymam mikrofon, a ty odpowiadasz, tak? Nie lecimy na żywo, więc się nie stresuj, będzie dobrze, tak? Jak coś, to zaczniemy jeszcze raz. Dobra, jesteś gotowy? Ostroda Cup już powoli za nami. Powiedz, co sądzisz na temat tego turnieju? Czy fajnie było w Ostródzie, a przede wszystkim jak poziom? Czy było tutaj ciężko?
No, z niektórymi drużynami było ciężko, a turniej jest bardzo fajny, bardzo mi się podoba.
Po raz pierwszy graliście z takimi zespołami jak Borussia Dortmund, Werder Brema i przede wszystkim jaka panowała atmosfera? Czy to była zacięta rywalizacja, czy też było dużo fajnej zabawy?
Przede wszystkim było bardzo dużo fajnej zabawy, rywalizacja też była.
W Brazylii trwają Mistrzostwa Świata. Powiedz, komu ty kibicujesz i czy oglądacie mecze?
Tak, oglądałem mecze i ja kibicuję Brazylii.
Dziękuję ślicznie, poproszę cię o imię i nazwisko i dokładną nazwę zespołu.
Janek Michna. Legia Warszawa.
Dobra, dzięki, pięknie, super.